Chce, żebyś miał dobre życie, a diabeł zawsze będzie zsyłał kogoś, kto będzie próbował ci to zabrać.
For a good purpose. He wants you to have a good life, and the devil will always try to provide somebody that's gonna try to take that away from you, and you have a God-given right through the power of the Holy Spirit and the leadership of the Holy Spirit at the right time, you need to stand up for yourself and confront and say no.
Masz prawo dzięki mocy i przewodnictwu Ducha Świętego we właściwym czasie stanąć w swojej obronie, stawić temu czoła i powiedzieć nie.
Unmet needs.
Niezaspokojone potrzeby. Masz prawo cieszyć się z różnych rzeczy i dokonywać wyborów, a nie być kontrolowany.
You have a right to enjoy things, and you have a right to make choices and not to be controlled. Now, here's the problem, though.
Ale jest pewien problem.
A lot of people don't get their needs met in their relationships, whether you got into a relationship you shouldn't have been in to start with.
Potrzeby wielu ludzi nie są zaspokajane w związkach i nieważne, czy wszedłeś w nieodpowiedni związek,
<coughs> Just saying.
tylko mówię, ludzie zdesperowani robią desperackie rzeczy.
Desperate people do desperate things. I was desperate when I was eighteen.
Gdy miałam osiemnaście lat, byłam zdesperowana.
I married the first guy that showed me any attention at all because I was afraid nobody would ever want me.
Wyszłam za pierwszego mężczyznę, który zwrócił na mnie uwagę, bo bałam się, że nikt inny mnie nie zechce.
And I knew when I did it, it was gonna be a nightmare. And sure enough, it was another five-year nightmare on top of the eighteen-year nightmare I'd already had.
Gdy brałam ślub, wiedziałam, że to będzie koszmar i faktycznie był to kolejny pięcioletni koszmar po osiemnastoletnim koszmarze, który już przeżyłam.
Desperate people do desperate things.
Ludzie zdesperowani robią desperackie rzeczy, a jeśli już coś takiego zrobiłeś, to pomodlimy się, żeby Bóg ci pomógł.
And if you've already done something desperate, then we're gonna pray for God to help you. But if you are on the verge of doing something desperate,
Ale jeśli jesteś na skraju desperacji, będziemy się modlić, żebyś usłyszał to, co dziś mówi do ciebie Duch Święty.
we're gonna pray for you to hear what the Spirit of the Lord is saying to you today. Don't do it.
Nie rób tego. Źródłem gniewu jest lęk.
Fear is the root cause of a lot of anger.
Numer cztery.
Number four, fear.
Lęk.
Let's go to First Samuel seventeen.
Przejdźmy do Księgi Samuela siedemnaście.
Let me show you just one man's story and you'll get it.
Przeczytam ci historię jednego człowieka, a to zrozumiesz.
First Samuel seventeen twenty-eight.
Pierwsza Księga Samuela siedemnaście dwadzieścia osiem. Cała armia Izraela uciekała ze strachu przed Goliatem.
All the men of the army of Israel were running, frightened because of Goliath. Nobody would face him.
Nikt nie potrafił stawić mu czoła.
Nobody would confront him. David, the little shepherd boy, who nobody really seemed to respect that much, sure had a mighty relationship with God.
Dawid, mały pasterz, którego nikt nie poważał, miał pełną mocy relację z Bogiem.
And so he thought maybe he could do something about Goliath.
Więc pomyślał, że może uda mu się coś zrobić z Goliatem. To niesamowite, że gdy spędzasz czas z Bogiem, stajesz się dzielny i odważny.
It's amazing when you hang out with God, you get quite bold and courageous.
Ale miał starszych braci,
But he had older brothers that were some of the ones that weren't doing anything about Goliath.
którzy nie potrafili stawić czoła Goliatowi.
And so in verse twenty-eight, it says, Now Eliab, his elder brother, heard what he said to the men,
Werset dwadzieścia osiem. Eliab usłyszał, że Dawid rozmawiał z ludźmi, uniósł się gniewem na Dawida
and Eliab's anger was kindled against David, and he said to him, Why did you come down here?
i zawołał: po co tu przyszedłeś? Komu zostawiłeś ową małą trzodę na pustyni?
With whom have you left those few sheep in the wilderness? Right away, he's trying to belittle him and make him feel like he's unimportant.
Od razu próbuje go umniejszać i sprawić, żeby poczuł się nieważny. Znam ja pychę i złość twojego serca.
I know your presumption and the evilness of your heart, for you have only come down here that you might see the battle.
Przybyłeś tu, aby tylko przypatrzeć się walce. Werset dwadzieścia dziewięć.
And verse twenty-nine, and David said, What have I done now?
Dawid odrzekł: cóż teraz uczyniłem?
So you know what that tells me?
Rozumiesz, co to znaczy?
David was used to this kind of treatment.
Dawid był przyzwyczajony do takiego traktowania.
Come on, maybe, maybe you grew up in a family where you were not the favorite sibling.
Może dorastałeś w rodzinie, w której nie byłeś najbardziej lubianym z rodzeństwa.
<laughs> Or the favored child.
ani ulubionym dzieckiem.
You didn't get the best grades, or there were things that other siblings got attention for that you couldn't do, and you didn't get that.
Nie miałeś najlepszych ocen, albo twoje rodzeństwo zdobywało uwagę innymi rzeczami, których nie robiłeś. Cóż, możesz marnować życie nienawidząc ich, bo nie traktowali cię właściwie, albo możesz skupić się na Bogu i pamiętać, że prawdziwe wywyższenie pochodzi od Niego.
Well, you can spend your life now hating them because they didn't treat you right, or you can turn your attention to God and know that true promotion comes from Him.
Porzucisz popioły, On podwójnie ci pobłogosławi za twoje dawne problemy.
And if you give up the ashes, He can give you double blessing for your former trouble.
O, to mi się podoba.
Ooh, I like this.
Cóż za łaskawy dzień.
Merciful day.
Pierwsza Księga Samuela osiemnaście sześć.
First Samuel eighteen six.
Gdy przybyli oni i wracał Dawid po zabiciu Filistyna, teraz Dawid pracuje z Saulem, jest w armii Saula i wraca z bitwy.
As they were coming home, when David returned from killing the Philistines, well, now he's working with Saul. He's in Saul's army. And they were returning from a battle, and the women came out of the Israelite town singing and dancing to meet King Saul with timbrels, songs of joy, and instruments of music.
Kobiety ze wszystkich miast wyszły ze śpiewem i tańcami naprzeciw króla Saula przy wtórze bębnów, okrzyków i cymbałów. I zaśpiewały kobiety wśród grania i tańców.
And the women responded as they laughed and frolicked, saying, Saul has slain his thousands, but David his ten thousands.
Pobił Saul tysiące, a Dawid dziesiątki tysięcy.
Now let me tell you, you would have had to have been one really secure king for that not to bother you.
Teraz coś ci powiem, musiałbyś być naprawdę pewnym siebie królem, żeby ci to nie przeszkadzało. Bóg chce, żebyśmy mieli takie poczucie pewności.
And actually, God wants us to have that kind of security. He doesn't want us to have to feel like that we've got to dislike somebody else because they seem to be liked a little bit more than we are.
Nie chce, żebyś nie lubił jakiejś osoby, dlatego że wydaje się bardziej lubiana niż ty. Rozumiesz?
Come on. Look at me. You don't have to live in competition with anybody.
Nie musisz z nikim rywalizować.
Have your own life, have your own relationship with God.
Masz swoje własne życie, masz swoją własną relację z Bogiem.
Let God do what He wants to do with you without comparing yourself with anybody else.
Pozwól, żeby Bóg zrobił przez ciebie to, co chce i nie porównuj się z nikim. Werset ósmy.
Verse eight, and Saul was very what?
A Saul bardzo się... Co? Jakie omawiamy słowo?
What's our word today?
Gniew. A Saul bardzo się rozgniewał, bo nie podobały mu się te słowa.
And Saul was very angry, for the saying displeased him. He didn't like the song.
Nie podobała mu się ta pieśń.
And he said, well, you've given to David ten thousand and to me only a thousand.
Mówił, Dawidowi przyznały dziesiątki tysięcy, a mnie tylko tysiące.
What more now can he have but the kingdom?
Brak mu tylko królowania.
And Saul jealously eyed David from that day forward.
I od tego dnia patrzył Saul na Dawida zazdrosnym okiem. I oto nazajutrz duch, zesłany przez Boga, opanował Saula, który popadł w szał wewnątrz swojego domu.
And the next day, an evil spirit from God came mightily on Saul, and he raved madly in the house.
Werset jedenasty.
Verse eleven, and Saul cast the javelin, for he thought, I will pin David to the wall.
I rzucił Saul dzidą, bo myślał, przybije Dawida do ściany.
And David evaded him twice.
Lecz Dawid dwukrotnie tego uniknął.
Here's the thing, if you keep a good heart, I don't care who tries to come after you, they will not be able to hurt you.
Oto przesłanie. Jeśli masz dobre serce, to każdy, kto próbuje cię skrzywdzić, nie zdoła tego zrobić.
God will deliver you every time.
Bóg za każdym razem cię wybawi.
And I'm not saying it won't hurt.
Nie twierdzę, że nie będzie bolało.
I'm not saying it won't be challenging, but God is our deliverer.
Nie twierdzę, że to nie będzie wyzwanie, ale Bóg jest naszym wybawicielem.
However, let's rewind. You gotta give up the ashes.
Ale pamiętaj, musisz porzucić popioły.
And the ashes represent the bitterness.
Popioły symbolizują gorycz.
I mean, you know, David could have been like, no, he could have been mad at God.
Dawid mógł być zły na Boga.
What?
Co? Co?
What? You stick me in this house with this crazy king?
Posyłasz mnie do tego szalonego króla, a on przez cały dzień rzuca we mnie dzidami.
And he's gonna throw spears at me all day? But you know what I noticed with David?
Ale wiesz, co zauważyłam? Saul rzucał w niego dzidami od lat, ale Dawid nigdy nie odpowiadał mu tym samym.
Saul threw spears at him for years, but David never threw spears back. Come on.
Słuchaj, słuchaj, w tych słowach kryje się przesłanie.
Come on, there's more there than you're getting. Amen. The important thing is not whether your Saul is throwing spears at you, but whether or not you're throwing spears back.
Nie jest ważne, czy Saul rzuca w ciebie dzidami, ale czy ty rzucasz dzidami w niego.
And you know, you know the story.
Znasz tę historię.
I mean, Saul tried to kill David for years and years and years, and God just kept protecting him, kept protecting him, kept protecting him.
Saul próbował zabić Dawida przez całe lata i lata, ale Bóg wciąż go chronił i chronił.
I mean, David would not touch the Lord's anointed.
Dawid nie tknął Bożego pomazańca.
He wouldn't talk about him badly.
Nie mówił o nim źle, nie wystąpił przeciwko niemu.
He wouldn't come against him. He had opportunity to kill him.
Miał okazję go zabić, ale tego nie zrobił.
He wouldn't do it. He put himself in God's hands, and God exalted him to the throne, and he became one of the greatest kings.
Oddał siebie w Boże ręce, a Bóg go wywyższył i dał mu tron, a Dawid został jednym z największych królów.
Do you want to be angry
Chcesz być pełen gniewu? Czy wielki?
or great?
Wielki.
All right, the last, the, the fifth root of anger
Ostatnim, piątym źródłem gniewu jest
is feeling like you're being controlled.
poczucie, że jesteś kontrolowany. To dopiero doprowadza ludzi do szału.
Boy, does that make people mad. Whew. I mean, my dad controlled everything.
Mój ojciec kontrolował wszystko.
And, you know, of course, you can imagine what that was like for me 'cause I had a strong personality anyway.
Możesz sobie wyobrazić, co czułam, mając tak silną osobowość.
And people that are strong in personalities really can't stand to be controlled.
Ludzie o silnej osobowości nie znoszą kontroli.
And I mean, he controlled everything.
Kontrolował naprawdę wszystko, co oglądałam w telewizji, czego nie, o której szłam do łóżka, wstawałam.
What you watched on T V, what you didn't, what time you went to bed, what time you got up. I mean, everything, he controlled it.
Kontrolował wszystko.
Well, if you have somebody controlling you, it is wrong, it is wicked, it is evil.
Jeśli ktoś ciebie kontroluje, to jest to złe. To podłość, to zło. Ale jeśli nie stawisz czoła temu komuś, też zrobisz źle.
But if you won't confront them, it's just as wrong. To be honest with you,
Szczerze mówiąc,
there are people that will treat you good even if you don't
są ludzie, którzy będą cię dobrze traktować, nawet jeśli nie będziesz się o to dopominać.
insist that they do. <laughs> But the biggest majority of people, and sadly even Christian people, they'll probably give you whatever you'll put up with.
Ale zdecydowana większość ludzi, i co smutne, nawet chrześcijanie, doprowadzą cię do granic wytrzymałości. Jeśli zawsze mówisz tak i nigdy nie mówisz nie, i nagle powiesz nie, gdy są przyzwyczajeni, że zawsze mówisz tak, prawdopodobnie będą źli.
If you say yes all the time and you never say no, then all of a sudden you say no. If they're used to hearing yes all the time, it's probably gonna make them mad. See, God finally told me I had to go confront my dad.
Bóg mi w końcu powiedział, że muszę się skonfrontować z ojcem.
Man, I didn't want to do that.
Nie chciałam tego.
I mean, I'd been gone from the house for years, and the subject had never been talked about.
Od lat nie mieszkałam w rodzinnym domu i nigdy o tym nie rozmawiałam.
Everybody hid from it.
Wszyscy przed tym uciekali, wszyscy to ignorowali.
Everybody ignored it.
Nie chciałam tego robić, bo wciąż się go bałam.
Man, I didn't want to do it 'cause I still had fear of him.
And when the time came, God said it's time.
I gdy nadeszła odpowiednia pora, Bóg powiedział: najwyższy czas.
I went and I shook so hard through the whole thing
Tak się trzęsłam, że to było wręcz żałosne.
that it was pathetic.
Powiedziałam mu, musimy o tym porozmawiać.
But I just told him, I said, we have to talk about this.
To, co mi robiłeś, było złe.
You were wrong in what you did to me. It was wrong.
To było złe. Próbował robić głupie wymówki.
And he tried to make a bunch of silly excuses. I said, no, you were wrong.
Powiedziałam, nie, to był błąd.
You controlled me with fear, and it was wrong.
Kontrolowałeś mnie za pomocą strachu i to było złe.
And there wasn't a whole lot more to it than that, but there was a breakthrough for me and a freedom for me in finally confronting the situation.
I nic więcej się nie wydarzyło, ale to był dla mnie przełom. Wreszcie poczułam się wolna, gdy się z nim zmierzyłam.
Now, I'm not trying to tell you what you need to do, but let me just tell you, don't let people manipulate you and control you and use you and abuse you.
Nie próbuję cię pouczać, co masz robić, ale coś ci powiem, nie pozwól, żeby ludzie tobą manipulowali, kontrolowali cię i wykorzystywali. Wiesz dlaczego?
You know why? You are valuable.
Jesteś cenny, wartościowy, Bóg cię kocha.
You have got worth and value. God loves you.
Stworzył cię dla dobrego celu.
He's created you for a good purpose.
Chce, żebyś miał dobre życie, a diabeł zawsze będzie zsyłał kogoś, kto będzie próbował ci to zabrać.
He wants you to have a good life, and the devil will always try to provide somebody that's gonna try to take that away from you, and you have a God-given right through the power of the Holy Spirit and the leadership of the Holy Spirit at the right time.
Masz prawo dzięki mocy i przewodnictwu Ducha Świętego we właściwym czasie stanąć w swojej obronie, stawić temu czoła i powiedzieć nie.
You need to stand up for yourself and confront and say no. And that is not not trusting God.
To nie jest brak zaufania Bogu. To podążanie za Duchem Świętym.
That's being led by the Holy Spirit. Amen. So don't spend your life angry.
Więc nie żyj w gniewie.
Don't go around with a bunch of hidden, repressed anger, taking things out on everybody that you come around.
Nie wychodź do ludzi z wypartym gniewem, wyżywając się słownie na każdym, kogo spotkasz.
It's time to let go of your box.
Czas odrzucić swoje pudełko.
Amen. But one thing's for sure, anger steals our peace and our joy.
Cóż, jedno jest pewne, gniew kradnie nasz pokój i radość. Więc możesz zdecydować, że wciąż będziesz się złościć, lub możesz gniew oddać Bogu i uwierzyć, że zajmie się tą sytuacją.
So we can choose to remain angry, or we can give it to God and trust Him to take care of the situation. Always remember that God is your vindicator.
Zawsze pamiętaj, że Bóg jest twoim windykatorem.
He will take all wrong things and make them right if you put your trust in Him.
Zabierze wszystkie złe rzeczy i naprawi je, jeśli mu zaufasz.